Elomoto, kłaniam się niziutko, Piotr Pożoga. Jest godzina gdzieś mniej więcej chyba osiemnasta. A tutaj, za tym płotem ogólnie, nie wiem czy słychać, ale dzieciaki angielskie mają basen. Jest chyba jakieś szesnaście siedemnaście stopni. Ja jestem w bluzie, a oni sobie szaleją w basenie. Mega! Dzisiaj generalnie chciałem sobie porozmawiać trochę na temat zielonej herbaty. Ogólnie mój praktycznie ulubiony napój, nie piję czarnej herbaty. Od zawsze praktycznie jakoś to tak, nie wiem, zielona herbata mi się kojarzyła, że jest mega zdrowa, mega fajna. I tak jakoś zawsze na temat zielonej herbaty się mówiło w takich superlatywach, że jest mega dobra, mega zdrowa, ale jakoś konkretów nie miałem, dlatego też postanowiłem troszkę poszperać, poszukać i dowiedzieć się więcej na ten temat. A tak poza tym to wiesz, zielony mega fajny kolor, jeśli wiesz, o co mi chodzi. Generalnie zielona herbata wywodzi się z Chin, nie z Japonii, ale została rozpowszechniona na całym świecie. Praktycznie wszędzie jest teraz pita, jest eksportowana i ludzie piją zieloną herbatkę. Zielona herbata ma generalnie mnóstwo wartości takich odżywczych i zdrowotnych. Większość z nich wymienię tak pokrótce na szybko, ale chciałem się skupić dzisiaj na dwóch głównych zaletach zdrowotnych, które omówię troszkę szerzej pod koniec filmiku. Zielona herbata zawiera witaminę E, C i A, a do tego szereg witamin B. Te witaminy wpływają na to, że ogólnie pomagają nam zwalczać wolne rodniki. Wolne rodniki powodują, że ogólnie nasz organizm się szybciej starzeje, dlatego te witaminy zapobiegają temu procesowi w jakiś tam sposób, mniejszy czy większy. Zielona herbata jest mega dobrym źródłem flawonoidów, a szczególnie grupy zwanej katechinami. Kubuś, a ty wiesz, co to są katechiny?
Nie.
To wytłumacz. <laughs> Marcy, a ty wiesz, co to są katechiny? Aha, okej. No to może ja wytłumaczę. Katechiny są to naturalne związki roślinne, które występują na przykład w zielonej herbacie w dość dobrym stężeniu i one mają właśnie mega pozytywny wpływ na nasz organizm, na nasze zdrowie. I tak na przykład zwalczają wolne rodniki, mają działanie antybakteryjne i antywirusowe, pomagają kontrolować poziom cukru w organizmie, działają też kardioprotekcyjnie, ponieważ mają dobry wpływ na nasz profil lipidowy oraz ogólnie wspomagają organizm, jeśli chodzi o naszą odporność. Było takie badanie, gdzie doszli do konkluzji, że osoby, które spożywają więcej katechinów w swojej diecie, mają zwiększoną odporność o aż siedemdziesiąt pięć procent, więc mega. Teraz dwie główne sprawy, którymi ja się na maksa jaram, jeśli chodzi o spożycie zielonej herbaty, to po pierwsze, jest mega dobra dla Twojego mózgu. Istnieją badania sugerujące, że ten główny taki związek aktywny w katechinach, zwany E G C G, może mieć działanie neuroprotekcyjne, czyli ogólnie zwalcza demencję na przykład na starość, czy też choroby typu Parkinson albo Alzheimer. Zielona herbata ogólnie też nie tylko pobudza ze względu na niewielką zawartość kofeiny, ale może prowadzić do poprawy funkcjonowania Twojego mózgu. Kofeina wpływa na mózg poprzez blokowanie neuroprzekaźnika zwanego adenozyną. Adenozyna jest określana mianem neuromodulatora. Reguluje one stężenie i działanie innych neuroprzekaźników i tak poprzez receptory A jeden hamuje wydzielanie acetylocholiny, dopaminy, noradrenaliny, serotoniny, neuroprzekaźnika GABA oraz glutaminianu. Adenozyna blokuje wydzielanie neuroprzekaźników jak noradrenalina czy też yy, dopamina, a kofeina blokuje adenozynę. Także mamy dzięki temu większe stężenie tych dobrych neuroprzekaźników. I fakt, rozumiem też, że kofeina jest na przykład w większym stężeniu zawarta w kawie, czy też na przykład w czarnej herbacie, ale zielona herbata też zawiera taki aminokwas zwany L-teaniną. L-teanina zwiększa wytwarzanie fal alfa w mózgu. Teanina może przynieść wiele korzyści, w tym zdrowie fizyczne, psychiczne, jak i poprawia sprawność poznawczą. Pod względem korzyści dla zdrowia psychicznego, teanina może chronić przed uszkodzeniem nerwów, a także poprawiać pamięć i zdolność uczenia się. No stary, jak dla mnie mega zajebista sprawa. Dodatkowo badania sugerują, że kofeina wraz z teaniną mają na siebie działanie synergistyczne, czyli jedno potęguje działanie drugiego. No bomba! Też plusem jest to, że ze względu na to, że w zielonej herbacie jest troszkę mniejsza zawartość kofeiny, nie ma ona takiego efektu pobudzającego, jak ma na przykład kawa. Nie jest tak silnie pobudzająca, że niektórzy ludzie na przykład mają negatywne reakcje do kawy, do zawartości kofeiny w kawie, a nie mają tego samego takiego <laughs> takiej telepawki po zielonej herbacie. Wiele osób twierdzi, że po spożyciu zielonej herbaty w porównaniu na przykład ze spożyciem kawy są bardziej produktywne i mają bardziej stabilny poziom energii. Także pod tym względem zielona herbatka jest petarda. Druga mega ważna sprawa, jeśli chodzi o spożycie zielonej herbaty, jest to, że zielona herbata, wiele badań na to wskazuje, pomaga spalać tłuszcz. Mianowicie ten główny aktywny składnik E G C G zawarty w liściach zielonej herbaty pomaga blokować wchłanianie się tłuszczu z pożywienia. Generalnie jeśli spojrzysz na przykład na składniki wielu preparatów wspomagających odchudzanie, bardzo często właśnie znajduje się tam ekstrakt z zielonej herbaty. Dzieje się tak dlatego, że według badań zielona herbata może zwiększyć spalanie tłuszczu i przyspieszyć tempo metabolizmu. W jednym badaniu z udziałem dziesięciu zdrowych mężczyzn przyjmowanie ekstraktu z zielonej herbaty zwiększyło liczbę spalonych kalorii o cztery procent. W innym z udziałem dwunastu zdrowych mężczyzn ekstrakt z zielonej herbaty zwiększył utlenianie tłuszczu o siedemnaście procent w porównaniu z osobami przyjmującymi placebo. Dodatkowo kofeina może również poprawiać wydolność fizyczną poprzez mobilizację kwasów tłuszczowych z tkanki tłuszczowej i udostępnianie ich do wykorzystania jako energia. Dużo badań sugeruje, że kofeina może zwiększać Twoją wydolność fizyczną nawet do dwunastu procent. Ten główny przeciwutleniacz w herbacie zielonej, E G C G, może pomóc w hamowaniu enzymu rozkładającego hormon noradrenaliny. Kiedy ten enzym jest hamowany, ilość noradrenaliny wzrasta, promując rozpad tłuszczu. W rzeczywistości kofeina wraz z E G C G, które występują naturalnie w zielonej herbacie, mogą mieć działanie synergistyczne. Ostatecznie Twoja komórka tłuszczowa rozkłada więcej tłuszczu, który jest uwalniany do krwiobiegu w celu wykorzystania jako energia przez komórki, tak jak na przykład Twoje mięśnie. Także pamiętaj, stary, zielona herbata jest mega. Ogólnie ma dużo plusów. Jeśli chodzi o dawkowanie, ja bym sugerował dwie, trzy, może cztery szklaneczki dziennie. Nie przesadzać. Aczkolwiek pamiętaj, jeśli chodzi o utratę tkanki tłuszczowej, to głównym warunkiem jest deficyt kaloryczny, ujemny bilans energetyczny. Mega dzięki za uwagę. To by było na tyle dzisiaj. Widzimy się następnym razem. Wszystkiego najlepszego. Cześć!